Cześć! Numer dziewięć naszego wyzwania, wyzwania Move Poland od Wschodniej Siły dla całej Polski tak naprawdę. Dzisiaj przysiad. Prosta rzecz, jednak jak okazuje się sprawia w większości bardzo wiele problemów. Jeżeli jesteś w stanie usiedzieć w przysiadzie, być w przysiadzie przez trzydzieści minut i nie odczuwasz większego bólu, znaczy, że wszystko jest ok. Pracują Twoje stawy w pełnych zakresach, Twoje biodra, wnętrzności układają się w odpowiedni sposób i można by tak długo wymieniać. Natomiast jeżeli Twój przysiad jest tego typu lub jesteś w stanie zejść, ale czujesz ogromny ból, to wszystkie te ćwiczenia, które za chwilę pokażę, yy, są dedykowane właśnie dla Ciebie. Przyjmij pozycję głębokiego przysiadu, ustaw łokcie na wysokości swoich kolan, ręce mogą być wyprostowane, mogą być ugięte. Zepchnij kolana jak najbardziej się da na zewnątrz i wypchnij mocno klatkę do przodu. Wyobraź sobie, że ktoś za czubek głowy wyciąga cię do góry, twój kręgosłup wyciągasz jak najwyżej się da. Cały czas rozpychasz kolana, cały czas wypychasz klatkę. Mocno łopatki ściągnięte, barki jak najniżej, nie unosimy do góry. Teraz wykonamy zadanie, w którym będziemy przenosić ciężar ciała raz na jedną piętę, raz na drugą. Nie stosujemy żadnej rotacji i nie wkręcamy kolana do przodu. Tak jak stopy są ustawione na zewnątrz, tak teraz przenoszę ciężar, odrywam piętę, nie ma żadnego skrętu. Z prawej na lewą. I zaczynam delikatnie dotykać kolanem do ziemi. Muszę złapać balans, lekko odchylić tułów i dotknąć kolanem. Nie oprzeć się. Czyli nie zrobię to, tylko delikatnie dotykam i wracam. Standardowo dwadzieścia takich powtórzeń. Jeżeli będzie pojawiał się ból, to znowu jest oznaka dla Ciebie, że jest to Twój słaby punkt. Ja teraz, gdy to robię, nie odczuwam bólu. Odczuwam rozciąganie, przyjemne rozciąganie w stawie skokowym, w stawie biodrowym.
Stopy bliżej siebie. Pośladki idą na pięty. Odchylam się do tyłu i staram się lekko dotknąć kolanami. Wracam z powrotem. I również dwadzieścia takich powtórzeń. Balans na naszym śródstopiu. Mogę robić różne warianty. Dotykam prawą, dotykam lewą, dotykam dwoma. Powrót. I znowu prawa, lewa, dwa kolana. Powrót. W każdym momencie, w którym wykonujesz to zadanie, jeżeli poczujesz się bardzo niekomfortowo, możesz podnieść się, wyprostować, rozluźnić troszeczkę nogi, dać im odpocząć, bo jeżeli nie jest to dla Ciebie pozycja, w której bywasz zbyt często, to na pewno będzie duży dyskomfort, więc nie, nic na siłę. Jeżeli też zadanie, które Ci pokazuję, jest wręcz niemożliwe do wykonania, to, to nie znaczy, że masz go nie robić. Idź tak daleko, jak dasz radę i wróć z powrotem. Zawsze dbaj o to, by ten ruch był jak najlepszy, ale nie przesadzaj. Czyli jeżeli oprzesz się, to ja wolałbym, żebyś nie dotykał do ziemi, ale cały czas w kontrolowany sposób przechodził z jednej strony na drugą, niż wykonywał tego typu ruchy. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. I ostatnie zadanie. W przysiadzie trochę rozruszamy nasze bioderka. Będę wkręcał kolano do środka, gdzie moja stopa przechodzi na krawędź wewnętrzną. Cała krawędź dotyka do ziemi, włącznie z kostką. Kolano, piszczel do ziemi. Wracam i rozpycham w drugą stronę, przechodząc na krawędź zewnętrzną. dziesięć. Prawa noga, przód i tył to jest jeden. dziesięć, druga noga. Możesz sobie pomóc ręką delikatnie, dociskając piętę. I później łokieć lub dłoń, przechodząc na drugą stronę. To są naprawdę bardzo proste ruchy, które otwierają drogę do kolejnych, do kolejnych bardziej zaawansowanych, do świata, w którym jesteśmy bardzo nisko i potrafimy robić mnóstwo różnych rzeczy w postaci naszych kończyn, które dają nam nieograniczone możliwości poruszania się. I jeżeli zadbamy o te podstawy, to okazuje się, że ten świat, który mogę mieć Świat ruchu staje się dla mnie bardziej otwarty, bardziej atrakcyjny, bardziej e, chętniej chcę do niego wejść. I tego typu zadania pokazują nasze słabe strony, nasze słabe punkty. Zaczynam nad nimi pracować. Okazuje się, że można wiele poprawić, że mogę lepiej się ruszać, że mogę lepiej funkcjonować, że mogę być w przysiadzie i nie czuć bólu. To jest świetne uczucie. I tego Wam życzę. E, Daj znać, jak poszło Tobie, jak, jakie odczucie miałeś, ile byłeś w stanie wytrzymać w tym przysiadzie, w komforcie, jak te zadania wpłynęły na odczucie Twojego ciała w biodrach, w stawach kolanowych, w stawach skokowych. Podziel się z tym. Tyle na dzisiaj ode mnie. Zostaw lajka, daj komentarz, udostępnij to dalej i bawimy się już jutro w kolejne move'owe, moverskie ruchy, kocie ruchy i tak dalej.